Siostry i bracia, w życiu głuchoniemego, o którym mówi Ewangelia, dzień ten, o którym mówi dzisiejsze centralne słowo, stał się dniem przełomowym. Dniem, w którym zupełnie zmieniła się jego sytuacja. Ten człowiek był głuchoniemy, to znaczy był tym, który nie słyszał po pierwsze. Wszystkie dźwięki, które dochodzą do naszych uszu i które odbieramy, dla niego praktycznie nie istniały. Ten człowiek nie słyszał dźwięków przyrody, nie był zdolny do usłyszenia śpiewu ptaków, szumu wiatru czy szmeru rzeki, strumienia albo morza. Ten człowiek nie był zdolny do tego, żeby słyszeć dźwięki pochodzące od ludzi, na przykład muzykę. Ale nade wszystko ten człowiek głuchy nie był w stanie usłyszeć słowa, które do niego kierowali in, inni ludzie. Mówili do niego na pewno y, niektórzy bardzo miłe słowa, które normalnie wzbudzają pozytywne odczucia. Ten człowiek był na te słowa zamknięty, nie był zdolny do ich usłyszenia i przyjęcia. Nie słyszał też słów, które wzruszały albo które czasem powodują jakąś złość. Słowa wypowiadane przez innych odbijały się od niego jak od ściany. Nie był zdolny do ich przyjmowania. Był głuchy. Był jednocześnie niemy, a zatem nie był w stanie ze względu na swoją przypadłość komunikować tego wszystkiego, co dla niego było ważne, tego wszystkiego, co myślał, tego, co odczuwał. Nie był zdolny do wypowiadania słów w sposób zrozumiały i komunikowania tego, co dla niego istotne, za pomocą słowa innym. Głuchoniemy to było życie tego człowieka. I w dniu, o którym mówi dzisiejsza Ewangelia, nastąpił przełom. Jego sytuacja się zmieniła diametralnie. Jak mówi ewangelista Marek, otworzyły się jego uszy. A zatem mógł słyszeć słowa i te słowa mógł przyjmować, mógł je rozumieć, mogły dotykać jego głębi, wnętrza, serca. No i mógł prawidłowo mówić. A zatem co wszystko, co w nim było, co dla niego było ważne, zaczął potrafić prawidłowo przekazywać innym. Przełom, który dokonał się w tym dniu, to było jego Bardzo mocne doświadczenie, mocny, mocna chwila, kluczowa w jego życiu. Jak doszło do tego przełomu? Doszło do tego przełomu po pierwsze dlatego, że życzliwe osoby przyprowadziły go do Jezusa. Do tego przełomu doszło dlatego, że Jezus wziął go na bok, czyli wszedł z nim w bardzo osobistą, można by powiedzieć, bliską relację. Do tego przełomu doszło dlatego, że Jezus wykonał gesty nad tym człowiekiem. Dotknął jego języka śliną, włożył mu palce do uszu. Do tego przełomu doszło, ponieważ Jezus wypowiedział słowo Effata, otwórz się. Do tego przełomu doszło nade wszystko dlatego, że za pośrednictwem tych gestów i za pośrednictwem słowa wylała się na tego człowieka łaska. Łaska uzdrowienia. Łaska, która sprawiła, że zaczął słyszeć i był zdolny do prawidłowego mówienia. To łaska, której znakiem były gesty, której znakiem było słowo, dokonała przełomu w życia człowieka głuchoniemego. Dokonała jego uzdrowienia. Jezus właśnie w taki sposób zmienił jego życie. Siostry i bracia, my, Bogu dzięki, słyszymy naszymi uszami cielesnymi, lepiej lub gorzej. Potrafimy mówić lepiej lub gorzej. Nie jesteśmy głuchoniemymi w sensie fizycznym, ale każdy z nas bez wyjątku przyszedł na świat głuchoniemym w wymiarze duchowym. Byliśmy głusi wtedy, kiedy się urodziliśmy, kiedy przyszliśmy na świat. To znaczy nie byliśmy zdolni do słyszenia naszym sercem Bożego Słowa. Przyjmowania tego Słowa tak, żeby ono nas kształtowało. Przyjmowania tego Słowa tak, żeby ono rodziło w nas wiarę. Byliśmy głusi. I wtedy, kiedy się urodziliśmy, byliśmy również niemi w sensie duchowym. Nie tylko dlatego, że jeszcze nie umieliśmy mówić, ale byliśmy niezdolni do tego, żeby wyznawać naszą wiarę, żeby głosić prawdę o Chrystusie, jedynym Zbawicielu świata, naszymi słowami i naszym życiem.
A jednak i w naszym życiu nastąpił dzień, w którym dokonał się przełom, w którym duchowo zostaliśmy uzdolnieni do słyszenia i przyjmowania Bożego Słowa. I w którym duchowo zostaliśmy uzdolnieni do tego, żeby wyznawać naszą wiarę słowem i życiem. Co to był za dzień? Kiedy dokonał się ten przełom? Tym dniem przełomu w naszym życiu był dzień naszego Chrztu Świętego. Wtedy zostaliśmy przyprowadzeni, przyniesieni do Pana Jezusa. Wtedy Jezus wszedł z nami w bliską relację osobistą. W dniu naszego chrztu Jezus za pośrednictwem kapłana wykonał nad nami gesty. Za pośrednictwem kapłana wypowiedział nad nami słowa: otwórz się. I za tymi gestami, za tymi słowami został wylany na każdą i każdego z nas strumień łaski, który uzdolnił nas do przyjmowania Bożego Słowa, który sprawił, że otrzymaliśmy zdolność do tego, żeby wyznawać wiarę naszym słowem i naszym, naszym słowem i naszym życiem. Siostry i bracia, chrzest był tym momentem przełomowym w życiu każdej i każdego z nas. I gdy słyszymy to dzisiejszą, tą dzisiejszą Ewangelię, to jesteśmy najpierw przynagleni do tego, żeby za ten wielki dar Chrztu Świętego, który nas uzdalnia do słuchania Bożego Słowa tak, by ono kształtowało nasze życie i uzdalnia nas do wyznawania wiary słowem i działaniem, żebyśmy najpierw dziękowali, byli wdzięczni za ten przełom, który się dokonał. To dzisiejsze czytanie, ta dzisiejsza Ewangelia przynagla nas jednocześnie, abyśmy z całego serca uwierzyli w te nasze zdolności i byśmy z nich korzystali. Zobaczcie, siostry i bracia, że ten głuchoniemy wtedy, kiedy otrzymał słuch i wtedy, kiedy został uzdolniony do mówienia, on od razu zaczął tych darów używać. Usłyszał słowa, <clears throat> ale <clears throat> natychmiast zaczął prawidłowo mówić. Ta dzisiejsza Ewangelia przynagla nas do tego, abyśmy z tej zdolności słuchania słowa, które rodzi w nas wiarę, które kształtuje nasze życie, korzystali.
Sięgając po Pismo Święte jak najczęściej, karmiąc się tym słowem w naszym życiu, pozwalając w ten sposób, żeby ono nas kształtowało, korzystając z tej łaski, którą otrzymaliśmy, z tej zdolności, którą otrzymaliśmy na chrzcie. Ta dzisiejsza Ewangelia przynagla nas do tego, abyśmy również odważnie w naszym życiu wiarę wyznawali. Możemy czasem mieć taki opór, czy my jesteśmy zdolni. Jesteśmy zdolni do wyznawania wiary wobec naszych bliskich słowem i działaniem, wobec dzieci, wobec wnuków, wobec tych, pośród których żyjemy, słowem i działaniem, bo otrzymaliśmy taką zdolność na Chrzcie Świętym. I jesteśmy przynagleni, by właśnie z tej zdolności korzystać i odważnie starać się naszą wiarę wyznawać słowem i wyznawać działaniem. Odwagi zatem, nie bójcie się. To są słowa z pierwszego czytania. One także dodają nam sił, byśmy z łaski chrztu korzystali w naszym życiu i okazywali się w ten sposób uczniami Chrystusa, wdzięcznymi za to, czego On dokonał w naszym życiu w chwili chrztu. Amen.